Cześć.
Cześć.
Mniejsze te odstępy. <laughs> Nie cześć i czekamy trzy minuty.
Wyskoczy.
Cześć.
Cześć.
Tu Tomek i Gosia.
Ucz się z nami medytacji.
A dzisiaj mamy temat, jak zacząć medytować, jak ci się nie chce. I podobno masz dla nas dowcip.
Tak, może y, większość z Was pamięta taki dowcip. Siedzi baca i strasznie narzeka. O Jezu, je, ojejku, jejku. Podchodzi turysta i pyta: baco, a co wam dolega? Ojejku, jejku, ojejku, jejku. Co wam dolega? A zeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce. No właśnie. Co, Tomku, robisz?
I tak, tak rano jest nieraz, tak?
Tak, właśnie. Tak rano jest. I jaki ty masz sposób na to, żeby ci się tak chciało, jak ci się nie chce?
<laughs> Znaczy ja mam e, chyba mnóstwo sposobów, ale e, taki, e, który w sumie wziąłem od takiej sportsmenki amerykańskiej, która jest bardzo wybitna, e, ale jej się nie chce rano. <laughs> I polega na tym, że nie muszę zrobić tego wszystkiego, usiąść, medytować i tak dalej. Ja muszę tylko usiąść.
Czyli krótko mówiąc, <clears throat> zrób ten pierwszy krok.
Mhm. Bo potem mo, mo, wolno mi potem nie medytować, ale jak już siedzę, to zazwyczaj no chociaż chwilę pomedytuję. <laughs>
Właśnie, tak mi się wydaje, że bardzo często nasze ego jest, produkuje takiego wielkiego potwora, bo to działanie, które sobie planujemy, wydaje nam się absolutnie nieosiągalne. I jak zdejmiemy to napięcie, że my wcale praktycznie nie musimy tego robić, ale zrobimy jedną prostą rzecz w tym kierunku, jedną, jedyną. Przestajemy myśleć, czyli spada ten, ten taki balon ogromny napięcia nam po prostu schodzi. Robimy ten jeden, jedyny krok, bardzo prosty i potem już samo idzie.
No, zazwyczaj.
Ale nie zawsze.
<laughs> Nie zawsze, no bo też możesz usiąść i no wiesz, masz takie kłębowisko tych myśli, bo tam, nie wiem, jest stresujący dzień albo wczorajszy był ciężki, nie? Ale yy, i wtedy wiesz, zanim to uspokoisz, to, to czasami trochę mija, nie? Ale to dla mnie jest taka yy, jedna z takich podstawowych metod, ale myślę, że mam ich dużo, że na przykład mogę myśleć o tym, że w sumie posiedzę, to zrobi mi się lepiej, tak? Albo że na przykład postanowiłem, bo, so, bo kiedyś wykonałem sobie tą pracę, czyli że taka bardzo podstawowa metoda na E, budowanie motywacji, no to kiedyś, wiesz, sobie usiadłem, czy tyle razy to już przemyślałem, jakie są plusy, tak? Czyli jeśli będę, albo w sumie zazwyczaj od minusów zaczynam, jeśli nie będę medytował, tak, to jak będzie wyglądać moje życie?
Mhm, mhm.
No i bam, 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 nie? I takie, hmm, okej, a jak będzie to życie wyglądać za ileś tam lat, jeśli w ogóle będę to olewał? No i bam, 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 no i nieciekawie jest, nie? <laughs> A jak będzie wyglądać moje życie, jeśli będę to robił? No i okazuje się, że ty jest tam mnóstwo plusów, czyli nie dość, że uciekam przed bólem, tak?
Mhm.
Czyli że nie będę go doświadczał, to też dostaję marchewkę, tak?
I to jest smaczne.
Więc...
<laughs>
<laughs> No i de facto w, w mózgu buduję taką, wiesz, taki mechanizm, że automatycznie, wiesz, tam budzę się, niby mi się nie chce, ale z drugiej strony mój mózg rozumie, ty, ale my będziemy odczuwać większą przyjemność, jak ty to, my to zrobimy, to może jednak podnieś się.
Czyli... Mhm. Mhm.
<laughs>
<laughs> Czyli tak, zaczynasz od y, tak, tak zwanej motywacji negatywnej, co będzie, jeżeli tego nie zrobię, a kończysz optymistycznie na tej pozytywnej y, motywacji, czyli co się fajnego wydarzy, co dostaniesz, kiedy, y, kiedy już dokonasz tego, co jest dla ciebie trudne, przynajmniej na dzień dzisiejszy.
Mhm. No i też dobrze jest, jeśli robisz taką robotę, to przy okazji też od razu przejść do działania, czyli okej, zrobiłaś tą całą metodę, pracę mentalną, no to teraz przejdź do działania, żeby od razu pokazać temu mózgowi, że to jest prawda, tak? Więc na przykład od razu po tym, jak to zrobiłeś, usiądź na pięć minut i zobacz, rzeczywiście poczujesz się lepiej, czy rzeczywiście to ci jakoś pomoże, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Jednocześnie sobie złóż zało- daj założenie, że na przykład i przez piętnaście dni, albo tam na przykład dwadzieścia jeden dni, codziennie chociaż przez pięć minut będę medytować, tak?
Mhm.
I zaczynasz budować przy okazji nawyk, tak?
Oj, tak.
Więc to niejako jak nałożysz jeden na drugi, na trze- trzeci proces na to, to wtedy już tak łatwiej idzie, nie?
No tak, zmiana tych nawyków to bolesna sprawa. Ale może nie aż tak w takim razie.
Ale jakie ty masz, przepraszam, ale bolesne skojarzenie ze zmianą nawyków. Musimy popracować nad tym.
Więc tak, jak najbardziej. Więc mój sposób. A, jeszcze chciałam w nawiązaniu do tego, co mówiłeś, o tym, że wystarczy tylko mm, dla tej sportsmenki amerykańskiej, wystarczy tylko, żeby wzięła torbę i wyszła za róg ulicy i już potem się nie musi zastanawiać, po prostu potem już wchodzi w rutynę.
Mhm.
To kiedyś przeglądałam taką książkę, która mnie niezwykle rozśmieszyła, bo ja jestem raczej człowiekiem akcji, czyli albo coś robię, albo czegoś nie robię.
Ale takie systematyczne podejście, o którym zaraz powiem, mnie bardzo zaintrygowało. To znaczy tam jest taka metoda drobnych kroczków, które bezboleśnie budują nawyk.
Mhm.
Czyli na przykład chcesz sobie wypracować nawyk, że rano wychodzisz na przykład biegać. No ale no to jest strasznie wykonalne. <laughs> I teraz tak, pierwszego dnia wstajesz i nakładasz strój do biegania. I na tym poprzestajesz. I tak na przykład przez powiedzmy kilka kolejnych dni.
Mhm.
Następnie, jak już wytworzyłeś ten taki drobny nawyk, że ubierasz tylko strój do biegania, nie jest tak, prawda?
I w sumie nie jest to takie bolesne włożyć te shorty, tak?
Uff, zmęczył się.
<laughs>
<laughs> Potem dodajesz jakby kolejny element, czyli na, na przykład ubrałeś się już, to teraz wychodzisz tylko przed klatkę. Rozglądasz się, jest pięknie. <laughs> I wracasz do domu. I tak do momentu, aż nie zaczniesz zrobić tych, <clears throat> przepraszam, paru kroków.
Mhm.
No a potem to jak się rozbiegniesz, to możesz i nie wrócić. <laughs>
Tak, czyli że to, ta metoda małych kroczków jest, jest też y, bardzo fajna, bo właśnie widzisz wtedy, że y, stopniujesz to i to nie jest już bolesne dla ciebie, bo ty stopniowo w to wchodzisz, mózg rozumie, że to wszystko jest okej, nie, nie ma problemu, tak?
Tak.
Przy okazji budujesz sobie pewność siebie, że ty dajesz radę to zrobić, tak?
Daję radę, prawda?
Za każdym razem ważne jest, żeby po każdym tym, nawet jeśli tylko włożycie shorty, tak?
Mhm.
Czy nawet jeśli nie będziecie medytować, ale usiądziecie na łóżku na chwilę, to żeby się pochwalić, tak? Żeby dostać nagrodę za to, czyli dajmy na to, chcesz zacząć biegać, wyjdziesz przed tą klatkę, no to ten, y, na pewno znacie ten trik, nie? Gosiu, a może też znasz, jak się pochwalić. Chociażby jak mają się teraz pochwalić, że oglądają ten film zamiast, nie wiem, tam przewijać feed, nie? To jest prosta metoda. Podnosisz rękę, dajesz ją tu, no tu, tak trochę za głowę i teraz się poklep.
Tu? Tu? Tak? O, jak miło! A ja bym się pogłaskała, bo tak zwane to są pozytywne głaski.
<laughs> O, o, świetnie to zrobiłaś, świetnie.
O tak. Wow, świetnie.
<laughs> Jest też taka metoda, że się obejmujesz, nie?
Give, your, give yourself a big hug.
Tak. <laughs> No i że właśnie jak robisz sobie te pozytywne wzmocnienia tych rzeczy, no to też właśnie od razu dostajesz ten, wiesz, feedback loop jest pozytywny, więc łatwiej jest robić następne kroki.
Mhm.
Tutaj powiedziałeś o dwóch bardzo istotnych rzeczach, które chciałabym wyłuskać z Twojej wypowiedzi i jeszcze raz podkreślić. Mianowicie pierwsza rzecz, a raczej ostatnia rzecz, to jest taka, że nasze ciało lubi pozytywne rzeczy i fajnie jest właśnie zaakcentować, kiedy coś zrobiłeś, zaakcentować to, jakby zapieczętować w ciele, prawda? No to fajnie udało mi się te szorty nałożyć, mm, jaki jesteś fajny, <laughs> prawda? I ciało to lubi i koduje.
No.
I jeszcze jedna rzecz, którą chciałam do, do której chciałam nawiązać, to jest to, że my dla naszego własnego dobra możemy oszukiwać swój mózg.
Mhm.
Prawda? Czyli na przykład mówimy o czymś takim, że ciało zupełnie inaczej reaguje, kiedy wyobrażamy sobie, że coś jest dla nas problemem, i zupełnie inaczej reaguje, kiedy wyobrażamy sobie, że coś dla nas jest ekscytującą aktywnością.
Mhm. Że jest frajda, tak, tak.
Prawda? Czyli tak naprawdę czasem jest tak, że wystarczy zmienić podejście, a uwalnianie neuroprzekaźników zostaje absolutnie, to, jakie neuroprzekaźniki zostają uwolnione w naszym ciele, potem nam ułatwia bądź utrudnia to, co robimy, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli mamy...
I od razu łatwiej się uczymy, nie? Tak koduje się informacje lepiej, ale też w ogóle tak normalnie ludzko, po prostu jakoś nagle ci się chce, bo myślisz o tym, nie, ojej, muszę usiąść pomedytować.
Dokładnie, dokładnie. No jakie to będzie nudne.
<laughs> A jak pomyślisz, ale super, będę miał potem super dzień, bo sobie pomedytuję, będzie mi tak jasno w głowie, będzie mi wszystko lepiej szło.
Mhm.
No to od razu mi się chce.
Od razu jest lepiej, zgadza się. Dlatego y, mój sposób to często jest zamiana tej negatywnej takiej energii, takiej uziemiającej, że ojej, nie mogę wstać i tego zrobić, bo na absolutną ekscytację i radość.
Hmm. I jak to robisz?
Używam najprostszego narzędzia, które mam zawsze i wszędzie. Nie muszę nawet szukać w torebce.
Czyli...
Oddechu.
A, no to tak, to to jest świetna metoda. I, znaczy, ja to e, na warsztatach czasami też ćwiczyłem, czyli na przykład jak, no bo nasze ciało wie dokładnie jak czuć wszystko, tak? Czyli jak poczuć na przykład teraz mega szczęście, nie?
Mhm. Może zrobimy sobie takie ćwiczonko teraz. Spróbujemy sobie tak wy, wyafirmować takie mega szczęście.
Mo- możemy, no.
Ale to w moim wypadku to nie jest afirmacja. Tylko ty rzeczywiście masz to czuć.
Mm. E, tak, dla mnie afirmacją jest, rozumiem, że afirmacja to jest pewna sentencja, ale dla mnie ma ona e, o wiele głębsze znaczenie, to znaczy takie, która oga- które ogarnia całe moje jestestwo, znaczy czuję to nawet po czubki e, palców, które właśnie dzisiaj mi tutaj skar- ze skarpetek wystają.
Mhm.
<laughs> Więc
<laughs> Dobrze, to trzymając się tematu, żeby film nie był o niczym. E, czyli co, chcesz teraz zrobić ćwiczenie takie, żebyśmy, żeby oni mogli sobie, e, jak nie czują w ogóle motywacji, to żeby czuli mega radość z tego, że mają usiąść pomedytować.
tak, jak najbardziej.
Tak?
Tak.
Znaczy ty, przepraszam, nie wy, ty.
Ty i wy wszyscy razem.
<laughs>
Dobrze, czyli y, może dla ułatwienia, y, Tomek, masz taki moment w swoim życiu, kiedy czułeś się absolutnie mega szczęśliwy, y, radość cię y, rozsadzała od wewnątrz?
To... No. E, mnóstwo.
Brawo!
<laughs>
Myślę, że jeden, jedno takie wydarzenie nawet najgorszy pesymista <laughs> potrafi znaleźć w swoim życiu. I tego się chwytajmy.
E, no, może mam opowiedzieć? Dostałem galaretkę, byłem małym chłopcem i dostałem taki cały puchar galaretki. A ja kochałem galaretki. <laughs> I wszystkie słodycze oczywiście.
Widzicie, czasem jest tak, że coś, co niekoniecznie z punktu widzenia racjonalnego jest dobre, możemy wykorzystać jako absolutnie genialne paliwo dla, dla naszego rozwoju, prawda?
Mhm.
<clears throat>
Dobra, czyli pierwsze, przypominasz sobie tą rzecz, drugie, co robisz?
Drugie, <clears throat> koncentrujesz się na tym, żeby ją wzmocnić wszystkimi możliwymi kanałami, czyli przypominasz sobie na przykład, jaki ci się kolor z tym kojarzy i wzmacniasz intensywność tego koloru w tej sytuacji.
Mhm.
Przypominasz sobie na przykład dźwięki, które temu towarzyszyły. Okay?
Okej, to używasz chyba tej samej metody co ja. No, dźwięki, co jeszcze?
Dźwięki, tak? A Tomek, jaki będzie twój kolor w takim razie?
Zielony, bo ta galaretka była zielona.
Była zielona. Świetnie. Aha. Przypominasz sobie osoby i otaczasz się tymi osobami, które pozytywnie grały pozytywną rolę w tej sytuacji. Mhm.
Mhm.
Masz jeszcze, jeszcze jakiś sposób?
I jakie były dźwięki?
Dźwięki.
Tak. Jakie były dźwięki, które temu towarzyszyły?
Tak.
Oraz jak oddychaliście w tej sytuacji. Jak, jak oddychałem wtedy? Pamiętam, że byłem mega podniecony, więc tak szybko oddychałem i się, jak się ruszaliście, czyli jak moje ciało się poruszało i moje ciało było całe takie podniecone tą galaretką, tak? <laughs> I jak zaczynacie oddychać, tak? Ruszać się tak i jesteście de facto w tej pamięci, to wasze ciało przypomina sobie to uczucie. Nie? I od razu czuje się mega podniecony tym.
Mhm. Mhm. A czy wystarczy, że sobie przypomnisz, y, jakie ruchy wykonywałeś, czy musisz je też odegrać?
Znaczy, jeśli nie odegram tego, to ten poziom ekscytacji jest znacznie niższy.
Jak, jak jest? Mhm. Mhm. Okej, czy jesteś takim mocno ruchowym typem?
No a spróbuj, spróbuj, przypomnij sobie coś. Sytuację ze swojego życia.
Okej. Taką, e, która ekscytację we mnie wy- wywołała.
No.
Mhm.
No i teraz spróbuj nie, nie ruszać ciałem, tylko oddechem i te, wiesz, światły, dźwięki i spróbuj to, wiesz, sobie wytworzyć.
Tak. Mhm. Mam.
A teraz spróbuj jeszcze się tak ruszać i zobacz, czy zmieni ci się poziom intensywności tego uczucia. Czyli ruszaj się tak, jak wtedy się ruszałaś.
Jest! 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 Och, no to było dobre. <laughs>
Całkiem inny poziom, prawda?
Tak. Tak, rzeczywiście jest takie mocne, taki mocny impuls ciała idzie. Mhm. Ojejku, aż chyba mi wyszły powieki.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Się aż zmieniłaś. Czyli de facto możemy poczuć wszystko, co tylko chcemy, tak?
Mhm. Mhm.
Nie mamy żadnej motywacji, możemy nagle zbudować właśnie ekscytację z tego, co mamy zrobić i od razu całkiem inaczej podejdziemy do tego zadania.
Mhm.
Więc, więc daliśmy wam dużo różnych rad i w sumie jest ich jeszcze mnóstwo, nie?
Mhm. Okej.
Ale myślę, że te chyba wystarczą, nie?
Mhm. Myślę, że na dzisiaj to będzie, e, w sam raz. Zróbmy sobie w takim razie, e, tą, mm, to ćwiczenie, dobrze?
To ćwiczenie? Czyli z-, przypominamy sobie jakieś co?
Bardzo pozytywne wydarzenie, w którym czuliście mega radość, mega szczęście i mega ekscytację. Ok? I, e, p-, e, wzmacniamy je wszystkimi możliwymi kanałami, to znaczy wzmacniamy kolor, który nam się kojarzy z tym wydarzeniem, dźwięki, które wtedy słyszeliście, e, zapachy, e, ludzi, mm, których mieliście dookoła siebie.
Zapachy.
E, mhm.
Przypomnijcie sobie, jak oddychaliście, jak się czuło wasze ciało, jak ono się ruszało.
Mhm.
Czyli w, w, naj-, im więcej tego zbudujecie, jakie były zapachy, jakieś może wrażenia dotykowe, jakie były. Im więcej tego zbudujecie, tym w sumie będzie lepiej.
Mhm.
Tak?
Spróbujcie rozbuchać te wszystkie, e, odczucia do takiego stopnia, żeby stworzyć w swoim umyś-, umyśle jak najbardziej realny, e, obraz, e, tego, tego odczucia.
Mhm.
Hmm?
Dobra, to...
I zostańcie w nim przez chwilę.
<laughs> Gosia ma inną metodę, ja się muszę cieszyć. <laughs> I teraz, jak już to macie, to fajnie jest to połączyć sobie razem z tym, co chcecie właśnie zrobić.
<clears throat>
Tak? Czyli teraz, żeby następnym razem łatwiej też było, to co możecie znów wykonać to ćwiczenie, ale jak już macie to pozytywne nastawienie, to połączmy je z tym, że chcemy usiąść medytować. Tak? Ponieważ od razu nasz umysł zacznie wtedy łączyć to, że ta super ekscytacja i to y, uczucie jest połączone z siedzeniem, medytowaniem.
Mhm. Mhm.
I wtedy jak potem się obudzicie któregoś dnia i pomyślicie, a pomedytowałbym, to od razu przypomni wam się, jakie to jest fajne.
Zgadza się. Ja to robię w ten sposób, że biorę tą wielką falę, która się we mnie wytworzyła, tych wszystkich pozytywnych y, odczuć i zalewam, zalewam jak tsunami
Aha.
to, co tam we mnie mówi. No i potem już wszystko zatopione. <laughs> Ale obojętnie, czy zrobicie to na zasadzie złączenia tej i tych idei, tak, czyli tego stanu z tą ideą, co chcecie zrobić, czyli na przykład usiąść, pomedytować, czy <clears throat> zrobicie w, w ten sposób, że zalejecie to, co niekoniecznie pozytywnie Was motywuje. Myślę, że efekt będzie podobny. Kwestia jest tylko, żeby znaleźć swoją <clears throat> metodę, którą czujecie, że jest dla Was odpowiednia w tym momencie, bo wiadomo, że może się to zmieniać, prawda?
Mhm. Jasne, tak, trzeba zawsze swojego szukać.
I eksperymentować.
Mhm. To dzięki.
Do czego serdecznie Was zachęcamy.
To cześć, dzięki.
Cześć, dzięki.